Podczas pracy nad naszym raportem myśleliśmy, że mamy coś takiego jak region Europy Środkowej, w szczególności te państwa, które należą do Unii Europejskiej, że będą one w podobnym stopniu reagowały na różnego rodzaju zewnętrzne szoki, jeżeli chodzi o ich giełdę. Okazało się, że tak wcale nie jest, że w różnym stopniu te rynki reagują na zewnętrzne szoki. Tutaj przede wszystkim najważniejszą informacją jest to, że za te różne reakcje odpowiada płynność danego rynku giełdowego. Im jest ona większa, tym ten rynek lepiej sobie radzi z szokami takimi jak wybuch pandemii, czy też wojna w Ukrainie, czy też ważne wydarzenie związane z wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych. Także płynność jest tutaj na pewno ważnym rynkiem, ważnym czynnikiem różnicującym i na to należy zwracać uwagę. Od 5 lat obserwujemy bardzo dużą zmienność na światowych rynkach finansowych. Międzynarodowy kapitał, kapitał zagraniczny, który napływa do tego naszego całego regionu, potrzebuje tej płynności, ponieważ wie, że bardzo szybko będzie chciał zmienić ewentualnie swoją alokację kapitału, dlatego że dzieją się rzeczy, których wcześniej nie mieliśmy takiej dużej zmienności. Właśnie czy ten wybuch wojny, czy pandemia, po drodze było bardzo wiele różnych innych zdarzeń, które można nazwać szokami zewnętrznymi. W związku z tym kapitał szybko wpływa do naszego rynku, ale wpływa tam, gdzie równie dobrze szybko może uciec z tego rynku. Inwestorzy zagraniczni nie chcą zostać z akcjami, podczas gdy właśnie dzieją się jakieś zewnętrzne szoki, dlatego płynność danego rynku, a w szczególności tutaj płynność polskiego rynku giełdowego, płynność węgierskiego rynku giełdowego, no one są jakby najważniejszymi czynnikami, które mają wpływ na decyzje inwestorów zagranicznych, a to oni dominują w naszym regionie. Europa Środkowo-Wschodnia jest znacznie, znacznie mniejszym rynkiem. Te poszczególne giełdy są znacznie mniejszymi rynkami i one nawet się między sobą różnicują, bo tak jak wspomniałem, czy rynek giełdowy w Polsce, czy rynek giełdowy na Węgrzech, czy nawet w Rumunii, one powiedzmy w regionie są istotnymi graczami. No ale taka giełda na Słowacji, no można powiedzieć, że jest to takim rynkiem jako ciekawostka, prawda? Tam są bardzo niewielkie obroty, czy też w mniejszych krajach bałkańskich, takich jak Słowenia, czy też Chorwacja. No i my pod tym względem za bardzo nie mamy co się porównywać do rynków światowych, które są gigantami. Natomiast to one wyznaczają trendy, również te, które obowiązują na rynku w naszym regionie, w szczególności właśnie w Polsce. Czyli to nie jest tak, że my jesteśmy jakąś taką wyspą, region Europy Środkowej, który sobie żyje własnym życiem i tutaj dzieją się inne rzeczy. My podążamy za głównymi trendami, które są w różnych światowych giełdach, no ale pod względem płynności czy wartości obrotu, no nie mamy się co równać do giełdy w Stanach Zjednoczonych, czy do giełdy nawet chociażby tutaj u naszych sąsiadów w Niemczech, no nie mówiąc już o takim centrum jak Londyn, ale polska giełda i węgierska no charakteryzują się dobrą płynnością i matematycznie w naszym rozdziale w raporcie udowodniliśmy, że one rzeczywiście lepiej reagują na te szoki zewnętrzne.